Zobaczcie na ten karabinek i powiedzcie, czy czegoś Wam trochę nie przypomina? Trzeba przyznać, że wyglądem ten karabinek jest trochę podobny do karabinków H K, ale już nie ceną. I to zdecydowanie w tą dobrą stronę. Jest to A R X piętnaście M S Combat od słoweńskiego tinckarms. Można by było powiedzieć, że A R X stoi na Magpulu. Kolba M O E S L, chwyt pistoletowy M O E K dwa. Obustronny selektor, lekko ścięty z prawej strony, czterdzieści pięć stopni, również Magpul. Klapka komory zamkowej Magpul. Mechaniczne przyrządy celownicze również Magpul. I chwyt przedni także Magpul. A R X piętnaście M S Combat jest tłokowcem, działa on w oparciu o system krótkiego skoku tłoka. Jeśli chodzi o porty Q D, to mamy je obustronnie na kolbie oraz również obustronnie na łożu. I jeszcze jeden pod prowadnicą kolby. Na pokładzie autorska dźwignia przeładowania tinckarms. Zatrzask magazynka i zrzut zamka są obustronne, przy czym możemy również zamek zablokować w tylnym położeniu przy pomocy tego manipulatora. Jeżeli szukasz tłokowego A R piętnaście, bardzo dobrze wyglądającego i o dobrym stosunku jakości do ceny, to koniecznie przyjrzyj się A R X piętnaście M S Combat od tinckarms. Co ciekawe, obecnie możecie kupić go taniej o ładnych parę stówek, a jeżeli chcecie poznać dokładną cenę, to wbijajcie na naszą stronę, no i oczywiście do salonu.